W 90. latach XIX wieku dokonała się aneksja bardzo ładnego, malowniczego państewka, w zasadzie krainki, która została zagarnięta przez potężnego molocha w zasadzie kawałek obok, tak? I ten potężny moloch uznał sobie, że skoro nie ma żadnych granic, nie ma żadnej, prawda, przeszkody, nie ma żadnych baz wojskowych dookoła, żeby tam tarcie na granicach było, to można sobie rozpisać referendum i choć ponad 50% mieszkańców tej krainki było przeciw przyłączeniu, to i tak to wielkie państwo sobie tę krainkę rąbnęło. Tak? Rąbnięta krainka nazywa się, proszę państwa, Hawaje. I mówię o tych Hawajach, ponieważ tak mi się uwidziało, że są świetnym przykładem na to, jak definiować agresję terytorialną. Żyjemy w takich czasach, gdzie agresję terytorialną definiuje się przez rozmieszczanie granic i baz wojskowych, prawda, nad tymi granicami. A mam tutaj na myśli konkretnie Rosję, która jest bardzo mi ciężko o tym mówić, Państwo wybaczą, ale serce mnie boli, gdyż boleję nad tym sojuszem północnoatlantyckim, które z taką dzielnością i uporem rozstawia te swoje bazy pokojowe, stabilizacyjne na całym świecie. I tu się okazuje, że nagle jak w Kazachstanie postawimy sobie bazę, to nagle ta skubana Rosja podciągnęła tam swoje granice, no. No to już się w pale nie mieści. I z jaką perfidią to zrobili? Na przykład wyobraźcie sobie Państwo, że na wschodzie Europy Rosjanie byli tak przebiegli, że ustawili granice wzdłuż naszych baz wojskowych natowskich z kilkusetletnim wyprzedzeniem. No taka agresja ze strony Rosji, no to się w pale nie mieści. Jakaż perfidia. Przecież oni to musieli planować dłużej niż ten zamach na Krymie. No nie. Nie, no i widać, że w ten sposób definiujemy w obecnych czasach agresję, tak? No Rosja niesamowicie agresywnie sobie postępuje. Niedługo, jak będziemy chcieli postawić bazę natowską na przykład na Kamczatce albo pod Kremlem, to się okaże, że tam też jest Rosja.
Nie, no to się w pale nie mieści. No, przepraszam, ja tutaj może jestem taki troszeczkę monotematyczny z tą pałą, prawda, no ale trzeba ją komuś wystawić, prawda? Wypadałoby w końcu. Ale tak myśląc o tych właśnie wysepkach, proszę zauważyć, przy wyspach nie ma żadnych baz wojskowych. Żadnych. A nie ma baz wojskowych i Bogu dzięki, bo dzięki temu nie ma żadnych tarć na tych granicach. Granice są wyznaczane w końcu już przez linię wodną. A skoro przez linię wodną, no to o ile nie postawimy sobie jakiegoś, prawda, jakiejś łodzi podwodnej, no to też nie ma powodu, żeby się gniewać. Więc zróbmy to, co zrobili Amerykanie na Hawajach. Rozpiszmy referendum i rąbnijmy na przykład Azory. Chociaż Azory, takie małe wysepki, no lepszy tam klimat, ładniejsze sanatoria niż u nas na przykład w Kotlinie Kłodzkiej, które już się rozpadają. Ale tam mało miejsca, więc może pójdźmy w inną stronę, na Madagaskar. Tam już nasi najemnicy i przywódcy militarni, prawda, w prywatnych armiach pracujący naprawdę zdobyli nie lada rozgłos i renomę. No ale tak się zastanawiałem dalej, dalej, a może tam, gdzie już powiewała polska flaga, a było to na Trinidadzie i Tobago. No ale to znowuż jest odległy tropikalny kraj. Odległy tropikalny kraj, no tak, a może jakaś alternatywa? Tak, żeby nie musieć, prawda, gadać po innemu, żeby się już, prawda, porozumieć z lokalną ludnością, żeby mieć dużo swoich. No jest taka wysepka, którą byśmy mogli rąbnąć przez, prawda, jakąś aneksję. Nazywa się Wielka Brytania. Anglia generalnie, tak? Cała ta kraina. No zastanówmy się. Jakby nie było fajnie, gdybyśmy ją przyłączyli do naszego rodzimego polskiego Pomorza. Dziękuję.